Jolo typeczki, dzisiaj mamy... Który dzisiaj mamy? Czekaj ta. 27 listopada, 11:30, za 2 minutki. I zaraz lecimy na Mazury, na gospodarstwo agroturystyczne mojej cioci, na które bardzo zapraszam. Link w opisie macie, o tutaj, tam niżej. I chciałem wam pokazać, co to będę łowił. Zaraz będzie wstawione, jak łowię. I tak, taka wędka szczupakowa. Taka typowo na szczupaki, takie do metra. Nawet większe będzie łowić, ale ja większych nie będę łowił. Tak. Kołowrotek mamy Blue Moon. Coś takiego. <laughs> Nie wiem, co to jest kompletnie. Mistrala. Mistrala to wiem. Wędkę mamy jak to się... Black Spin. Na spinning. Wczoraj kupiona. Fajna jest bardzo. Już byłem wytestować, fajnie się prowadzi. I tak, wahadłówka. Sorry za niepościelone łóżko, Jezu. Nagrywam. Wahadłówka 20 gram. Nie wiem, ja tego nie umiem czytać. 2 to chyba znaczy, że 20 gram, 2 dziesiąte. Tak. Fajna wahadłóweczka. Tutaj mamy nożyce do wyhaczania. Czy nie wiem, jak to jest. Wyhaczacz chyba. To jest wyhaczacz. Tak. Tutaj mamy blaszki. Moje. Bo będę łowił na tą wahadłówkę. To jest też wahadłowa. Też ma 20 deko. Czy tam 20 gram, ja się nie znam na tych kilogramów. Zawsze słabe oceny z tego miałem w szkole. Na to, bo staram się łowić, to też jest wahadłówka. I na tą wahadłówkę. Chciałbym bardzo coś złowić, bo dawno nie złowiłem. To jest już obrotówa. Na jakieś większe okonki czy szczupaki jakieś mniejsze. Dobra, a więc głównie na blachy będę łowił. Tutaj mam ciasteczko gumy. Takiego kanibala może sobie jeszcze założę go. To może nad narę wezmę, bo ja tu koło narwi mieszkam. I w ogóle tego kanibala jeszcze założę. I może tego jeszcze, ale nie wiem. I jeszcze, jeśli u was już spadł śnieg, to proszę dać suba i lajka. Proszę bardzo. O, ja mogę śnieżki sobie zrobić, patrzcie. O.
Pierdykniem do kanałku? Nie, dorzucę tak. Się, o, tam poleciała. O, się boję, że odwalę. Dobra, teraz spróbuję. O, nie. Musiałbym kamerę położyć gdzieś, ale nie wiem gdzie. Ale fajnie. Trochę tego spadło. Na cały mój paluch. Dobra. No to suba i like. Proszę zostawić na spocznik. No. Lecimy łowić. Widzimy się na pięknym, przepięknym. Dobra, teraz pali się ognisko na razie. Dzisiaj nie będziemy nic robić, bo zajechaliśmy i na dworze było ciemno. Ale już jutro rano będę nagrywał materiał z ryb. A teraz na razie przygotujemy palenisko. Bajo i jajo do jutra. Dobra, wczoraj już nie było czego nagrywać, bo już dotarłem na miejsce. Nagrałem kilka ujęć z autostrady i tutaj mamy tak. Gospodarstwo Agroturystyczne Leśne Jezioro. To jest taki napis. I tam jest jezioro, o tam. Tutaj mamy kotka. O, on taki się boi bardzo. O tego. O, to są... Jeden jest przybłęda, a ten czarny jest nasz. I tak my tutaj dojechaliśmy. Tam jest jezioro za tymi drzewami. Ja właśnie tam idę. Dobra. Ja mam kamerę teraz na statywie. To mamy tutaj, o, blachę. A tu jest piękne, piękne jezioro. Myślałem, się bałem, czy nie zamarznięte, ale to mówię, że jeszcze za wcześnie. To takie fale są. To nie jest zamarznięte. I tutaj można przyjść na altankę, można sobie rozpalić ognisko, tylko trzeba się zapytać właściciela. Kurczę, co to za pierun? No. Ja będę łowił sobie z tego pomostu, co jest tam. O, ale tu wycięli. Kurczę. Żeby tutaj nie zjechać teraz, bo ja filce mam, się boję. Potem jeszcze będę belę woził i mulczował łąkę. Kurde. O, chłopak tu był. Kamera mi się przekręciła w statywie. Dobra. Chłopak tu był i powycinał wszystko. Dobra. O, i pięknie. Jesteśmy na miejscu docelowym.
And if it wasn't you, I wouldn't want anybody.
To me, 'cause I'm an animal, animal.
Dobra. Jeszcze trochę wam pokażę. Rozkładamy wędkę. Dobra, tutaj raz taki patent mam na gumeczki, że zakładam sobie gumki i to mi się ściska. O, tutaj już rozkładamy sobie kija. Wczoraj, mówiłem wam wszystko wczoraj, mieliście przed chwilą pewnie to oglądaliście za kawałek. A ja na razie składam kija i robię pierwszy rzut na nową wędkę. Dobra, jedziemy. Wahadłówka kupiona po drodze. Nie wiem, czy widać będzie. O, tam ją widać. Fajnie się prowadzi. A więc wykonujemy pierwszy rzut. Tam gdzie widzicie. O, poszło. Ale się fajnie prowadzi, kurde. Nie pierwszy, bo już łowiłem u siebie. Teraz tylko czekamy na szczupaka, żeby wzięło to dranisko jedno. Trzeba zrobić kilkanaście rzutów tutaj, ale w ręce zimno. Kurde. To jest życie. W niedzielę na ryby. Drugi rzut. Nie no, trzeci. <laughs> Dobra. Jak coś złowię, to się odpowiem. Bajo. Dobra, aktualnie mamy parę wodną <laughs> unoszącą się nad wodą i tutaj zmieniłem przynętę na taką blaszkę. Alga jakaś, nie wiem co to znaczy. Łowię dopiero 2 lata. Czy nie, 3. Tak, 3. Dobra, spróbujemy na to. Tamtą łowiłem trochę już z 15 minut. To mówię, teraz zmienię, spróbujemy coś innego. Ale się prowadzi fajnie. Czekajcie, może wam uda mi się pokazać. Pierdzielone mielone. Dobra, postawię kamerę ze statywem tutaj jakoś, żebyście tam widzieli, jak ja rzucam. I będzie pięknie, siema. Dobra, jedziemy. Ale pierdyknął. O, ja cię pierun. <laughs> Ja używam takich przekleństw. <laughs> Pięknie się prowadzi. Kołowrotek. Fajna wędka, szczupakówka.
Dobra. Jeszcze daleko jest. Dobra, wciągamy trochę wcześniej, bo już kilka razy zaczepiłem o zielisko. Teraz w głąb wróciłem, o tam. Tam sobie teraz porzucamy. Ale ta para idzie, widzicie? Widzicie, ta kamera dobra jakość ma. Ale to zapyla, kurczę. Koło mnie już jest. Na mnie leci. O, kryję się! Nie wiem, jeśli może ogląda to jakiś gościu, co jest bardziej profesjonalny w tym wędkarstwie i się bardziej zna może na szczupakach, to proszę, żeby mi powiedział, kiedy łowi się szczupaki, kiedy one żerują. Mi się wydawało tak, że właśnie rano i wieczorkiem, bo tak oglądałem trochę FWA, którego pozdrawiam. <laughs> Nie wiem. Dobra, to już może uda się pyknąć, bo to takie amatorskie spinningowanie szczupakowe. <laughs> Kurde, dobra. Jak coś będę łapał, to daję. Na razie nic nie brało. Na kanibala też chciałem, połowiłem z 10 minut, ale nie brało. Teraz właśnie wracamy na górę. Idziemy do koni, pewnie oporządzimy, damy tam owiec i wodę. Sianka trzeba dzisiaj jeszcze przywieźć, bo przyczepię, taki mam pomysł, że przyczepię GoPro Natura. Sobie wszystko zobaczycie, jak to się dzieje.
Chwila, zanim ściągniesz to, świecisz jak miliony monet. Spłoniesz nim otwarte dom, pozostanie tylko moment. Chwila, zanim ściągniesz to, świecisz jak miliony monet. Spłoniesz nim otwarte dom. Ja mam ten idealny plan, ty masz ten idealny stan. Unosisz się i opadasz na dół, muszę cię mieć, idziesz na świat.
Już widzieliście mnie, a więc teraz będę już się pokazywał, co ja się będę ukrywał. Byłem czerwony jak burak tam. O, jak wtedy tam, o, patrzcie, gdzieś tam. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Kurde. Zgubiłem pryzmę. A gutan. Guterał, dobra, poczekaj to. Robimy tak. O, tam jest taka pryzma. To tą przed chwilą oglądaliście, jak podrzucałem obornik. Takie coś się utworzyło. I jest, przed chwilą właśnie to zrobiłem. Tutaj wróciłem sobie internacjonalem. Przed chwilą go widzieliście. IHC 423. I tutaj mamy tabliczkę Gospodarstwa Agroturystycznej Leśne Jezioro. O kurczę. To Bardzo zapraszam na to gospodarstwo. O tutaj. To jest Nowa Wieś Ostródzka. Nowa Wieś Ostródzka. Tutaj się zjeżdża, tu jest taka górka. Można rozpoznać po rozrzutniku obornika i 8 koniach. Kurde, <laughs> no ta kamera. Statyw jest jakiś ułomny. Kurde. Raz za niski, za wysoki. Dobra, patrzcie. Tam jest, o. To jest Macho. Drugi z koników. To jest Gamira, chyba. To jest Sobota. Gładka. I reszty nie pamiętam. Dobra. Okej. <laughs> I tak, tutaj się schodzi na dół. I ja wam tutaj trochę opowiem o co tutaj się dzieje. Tak, takie piękne można foty sobie zrobić tu. A ktoś chce z koniem. Można je karmić bardzo chętnie. Zjadają słomę owsianą. <laughs> Tak się im daje zamiast siana. Dobra, tak będę niósł, bo co ja się będę. Kurde. Już mówiłem w pierwszym odcinku, że nie chce mi się, że nie będę pokazywał twarzy, no bo i unikam tych komentarzy typu kid, dzieciak. Ale to nie bierzcie mnie za takie kanały dla dzieci, co tam nagrywają jakieś zabawki czy coś. To ja tak nie robię. Tutaj ja chcę być rolnikiem. <laughs> Nie no, żartuję. Znaczy chcę być rolnikiem, bo tam mam... Właśnie widzieliście przed chwilą tego internacjonala, to tam już trochę, jak się odwracałem, to wbijałem tam na te... Moją twarz. <laughs> Na moją twarz było pokazywane. No, szczupaka żadnego na razie składam, tak bo tak obracam, bo statyw składam. Szczupaka żadnego na razie nie złapałem, ale jeszcze zaraz pójdę pewnie. Trochę tam porzucam. Na woblerkach chcę spróbować, na tego enchantowanego, co wam przed chwilą pokazywałem. To taki jest hashtag długi vlog. Dobra. No i taki mam nadzieję. Tutaj można sobie gdzieś wynająć chałupki i może być tutaj bardzo pięknie. Ludzie tu mieszkają normalnie, mają domki letniskowe. Ale tak to tam... O, tam widać już kawałek. To jest cioci dom zaśnieżony. Znaczy tam jest kuchnia, jest restauracja taka. Śniadanie, kolację i obiady się podaje. Kto przyjdzie, kto przyjdzie. I tyle. Tam sobie trochę pokręciłem bączki. Nawet było widać tam przed chwilą. Ale fajnie.
Jest tutaj ładne widoki są. Można wędkarzy też bardzo. Ciocia powiedziała, że bardzo zaprasza wędkarzy, żeby pozdrowić i zaprosić. <laughs> Nie no, pozdrowić nie. Ale ja pozdrawiam wszystkich, co tu oglądają. Tam mamy włókę. Ja mam w domu taką, tata ma taką niebieską u mnie. Tam jest stajnia, to jest stajnia, tam są bele. Tam są boksy dla koni, a tutaj stoją ciągniki. Tam jest MTZ, Ursus 2, 2, 2, 225, ja nie umiem mówić takich dużych liczb. I HC. I MTZ 82. Tą przyczepką byłem obornik wywalić, ale przyczepiłem kamerę do siedzenia. Te moje GoPro. Słaba jakość jest bardzo na nim. Ale ważne, że coś jest. O, widły jeszcze muszę sprzątnąć stąd. Przypomniało mi się. O, fajne przejście. Dam, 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 dam. Pierdzielone. O, widły takie. I wszystko widłami zwaliłem. Chociaż turem można by było, ale się zorientowałem, że tu nie podjedzie. Dobra. Czapkę muszę założyć, bo mi zimno jest trochę. Dobra. Widły niech tu stoją. Potem się je zaniesie. O, płyta z mojego domu. Dobra. Są tutaj też kaczuszki. Tutaj jest kaczka. Tam jest druga za krzaczkami. Tu jest stołówa. Tutaj maszynki. Tu bele. Pięknie wszystko jest. To jest taki ładny klimacik jest. Taki mazurski klimat, chociaż to jest pogranicze Mazur i Mazowsza. To jest po prostu Mazury to są. Nie żadne warmińsko-mazurskie. Nowa Wieś Ostródzka. Proszę sobie wpisać. O, i na jeziorku fajna woda się zrobiła. Tutaj się schodzi, można też łódkę wypożyczyć. Jak ktoś chce. Sobie tam są łódki zwodowane, może będzie widać. Nie, nie będzie widać. A może jednak nie, nie widać. I tam są łódki zwodowane, można sobie bardzo ładnie przyjść i popływać. Dobra. Tutaj jest podwórko. Tutaj stawiamy samochody. O, tu są wiosła. Tutaj jest, można sobie tutaj posiedzieć i po wszystko. I na razie gości nie ma. Ale bardzo będzie fajnie, jak ktoś przyjedzie. Tutaj jest Tara, piesek i pasterka. Dwa pieski są. I tak. Tam można ognisko, to już mówiłem, jak szedłem na ryby rano. I domek dla dzieci, tam jest huśtawka jeszcze.
No i tak. Tutaj jest fajnie. No. Jeszcze pewnie będziemy MTZ-a przestawiać, bo trzeba go przepalić, bo dawno nie był przepalany. I dobra, no to do zobaczenia, kiedy ja pójdę zaraz na Rybską. <laughs> Co to za... Dobra, ludzie, mamy godzinę 3. Ja właśnie sobie zjadam taką kozę. Wczoraj piekliśmy w kominku. Idę sobie naładować owsa dla moich królików. O, bramę muszę zamknąć. No, owsa muszę dla królików naładować, bo u siebie nie będę kupował na targu jakimś. Czy od jakiegoś sąsiada. No to sobie wezmę od cioci. No i pięknie będzie. Kozy są pyszne. Niby taka buła, a bardzo dobra. O, o. Otwarte. A Baśki poszły. Weźmiemy te widły od razu. Konie są tam. Teraz sobie otworzę. Byliście tu. Tak, pokazywałem już. Dobra. Ja rozstawiam statyw. Ło. MTZ to już nie będziemy przestawiać. Chyba. Uznaliśmy, że nie potrzeba. O. Dobra, ja zaraz sobie rozstawiam kamerę. Jakiś worek. Ten worek sobie naładujemy. Ło. Coś tam jest, to proszę wyjazdować. Bo ponad 200 km będziesz jechał. No nie powiem, gdzie mieszkam. Zaraz mnie wystalkuje ta. Dobra, czekajcie. Zrobimy tak. A w torebkę. Zmuchłem. Dobra. Taki jest patent, ja się jednemu ładuję. Się wkłada worek w to i się tylko robi tak, o. Ja ten patent właśnie sobie wykorzystam. Trochę naładuję ręką. Teraz go postawię. Będę ładował szufelką. Koło serca. O, a tak. Dobra. Będę ładował szufelką. Ona duża jest fajna.
Przed chwilą był obiad, to jestem najedzony, że... Ale wziąłem lukę. Jak to jeden obornik. Jak tego obornika, kurde. Ale to były piękne chwile, kurczę. Dobra, już jest pół worka. Wolno to robię. Nie wiem czemu. Ale naładuję, bo jeszcze mamy... Z godzinę tutaj będę. To mamy czas, mam czas jeszcze. Ale lupa. Te ziemie to na owiec nie lepsze są. Iść. O. Mazurski owiec. Kurna, rozsypało się pierdzielone. Mielone. Szczupaka się nie udało złowić, niestety. Szkoda, ale przynajmniej fajny klimat był. Bo ja krótko też byłem tam. Dobra, worek. O. Patrz ta. Worek owsa. Łatwość podnoszę. To jest konferet. Złapało się. Kurwa. Co tu się stanęło? Dobre. Teraz bez problemu go przestawiamy. Tego przestawię statywek. O. Mamy worek. Co ja robię? Jakiś sznurek teraz. Tutaj coś jest to.
Sznurek tu. Dobra, idziemy szukać sznurka. Nie chce mi się kamery brać. Tak to wyjmę ze statywu. Kostka soli dla tych, dla kuniów. Kunie to jedzą? Nie. Liżą. Tak, o. Dobra, trzeba znaleźć sznurek. Do daszku w Internacjonalu znalazłem. O! Tu jakieś dziadostwo jest. Dobra, trzeba znaleźć jakiś teraz nóż. Tam był w Internacjonalu nóż. Pamiętam, w IHC-ku. Jak to, jak krzyczę. To jest IHC, o gnój. <laughs> Dobra. Tutaj sobie postoi ta. Czekaj, ta. O matko, ja chcę obrócić sobie, żeby siebie widzieć. Dobra. Ten gnój się nie wpalić. Tak. Pieruny. I co się na mnie patrzycie? Trzeba ciągniki oglądać. <laughs> Na mnie nie ma co patrzeć. Znaczy na drugim kanale AgroBracia. Macie co patrzeć. O. O, przerżnięty taki kawałek. Trochę dużo. Bo ja to słabo tak daję. Matko, moja ręka wygląda jak skóra nietoperza. Już ciemno się robi. O, tu trzeba garaż zamknąć. Tutaj. O, pięknie, tak. Drania zamkniemy. No właśnie. Ty sukisynie dobry. Wszedł. Draniu jeden. O ty. Cholero, gdzie się zaczepiłeś? Dobra, właśnie. Weszedł. To my teraz idziemy tutaj. Tutaj, tutaj łycha. Wapno było chyba dawane. Tak. Teraz idziemy tutaj. Tutaj. Tutaj mamy do pobrania tego zboża. Tutaj was wsadzę we statyw. Ja ten statyw wszędzie ze sobą noszę. Dobra, trzeba trochę odsunąć. Zakleszczył się. O, pierun. Dobra. Zawiążemy. Kurde, miałem 7 lat, to to robiłem. Pamiętam, że jeszcze jak jeździłem z tatą na Janach, przywiązało po 100 takich na dzień. Jeździliśmy na trzy samochody, na dwa samochody, pamiętam. Jeden taki ciężarowy i jeden z przyczepką. Dobra, teraz trzeba podjechać tu samochodem i to zabrać. O!
Uciekł. Czy tam doniosę? Nie, ja nie doniosę. O, nie nagrało się. Pierdzielone, mielone. Dobra, bajo jajo ciągniki. Tam macie ujęcie z góry, z drona. IHC można zobaczyć. Machadowa są. <laughs> I Ferdek. Kaczki. I już będziemy kończyć ten odcinek chyba. Ta jeszcze. Mielone. Ja już jadę do domu. A widły jak się stoją. Co ja będę? Pod ciebie podjadę Hondą chyba. Ta samochodem w cofnej głoże. Dobra. No to chyba już się żegnamy. Tak. Miło było. Jeśli dotrwałeś do końca. Kurde. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw lajka i suba. <laughs> Jak pokazać suba? U Agrobraci sub to będzie coś takiego. Suba. No i bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Bye.